Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie wieczorową porą. Przyjrzymy się teraz racom Crazy Robot, jak jest już ciemno. I wracając, kto sobie nie oglądał, są to race, które mają huk z błyskiem i warkoczem. W opakowaniu jest 10 czerwonych, niebieskich, zielonych, żółtych oraz białych. 50 sztuk razem. Jesteśmy oficjalnym dystrybutorem Gold-Weco. Nasz adres Chwaliszewo 9 Poznań, strona sklep z petardami.pl. Race mają 175 gramów prochu na całą paczkę, każda ma 3,5. Symbol mają GWR10. Tu jest instrukcja i takie wskazania i przeciwwskazania można sobie zatrzymać. I tu tak samo ostrzeżenia można sobie zatrzymać i przeczytać. Tak wygląda każda z rac. Fajnie tą stroną. No sound emitter, next 3,5 grama. No i tak to wygląda. Stosujemy sobie z pistoletu hukowego Start 2 z amunicją short oraz z Lexona 11 na amunicję typu long. Ogólnie zrobię je w zwykłym trybie oraz w slow motion. Także zaczynamy i zaczniemy sobie od zwykłego trybu i zrobimy sobie na przykład, tak proponuję zrobić sobie zwykły tryb w longach, a w tym slow motion zrobimy sobie z tym shortem. Także działamy. Na start niebieska. Kolorowa zatyczka musi wystawać. Zabezpieczamy. Jest <laughs> huk z błyskiem i warkoczem. Teraz biała. Zielona. Żółta. I ostatnia czerwona. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do Start 2 Slow Motion.
Także tak się prezentują race Crazy Robot. Jak widzieliście, no, huk z błyskiem i warkoczem bardzo daleko lecą. Bardzo duży jest ten rozbłysk jednak, lepszy niż w poprzedniej wersji. No i co kupicie u nas w sklepie petardami.pl, amunicję oraz race również. Różne pistolety tutaj mamy akurat Star 2 i Lexona, też go kupicie. Mamy inne modele, mamy inne rewolwery też. Także zapraszamy. A w razie pytań zapraszamy do kontaktu lub e-mail do mnie. A jeśli nie, macie jakieś sugestie albo coś, piszcie mi w komentarzu. Zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia.